Ponad 100 strażaków zawodowych i ochotników walczyło z pożarem, który wybuchł 2 września w Ławkach pod Łukowem.
Około godziny 16 do Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Łukowie wpłynęło zgłoszenie o pożarze bazy przeładunkowej w miejscowości Ławki. Na samym początku dyżurny zdysponował 9 zastępów jednostek ochrony przeciwpożarowej na miejsce zdarzenia. No, okazało się, że jest to bardzo duży pożar, więc potrzebowaliśmy dodatkowych sił i środków. W tym czasie na miejscu działa 22 jednostki ochrony przeciwpożarowej, około 80 strażaków. Przyczyna pożaru, na tą chwilę nie mamy, nie wiemy, jaka jest przyczyna pożaru. Spaliły się na pewno kilka samochodów ciężarowych, jakiś tam garaż, uszkodzony został od płomieni również druga hala. Kłęby dymu są wynikiem pożaru opon i paliwa, które było składowane w hangarach, w tych garażach. No i pożar też wszedł w las, ale na tą chwilę jest sytuacja opanowana.
Obecnie trwa ustalanie przyczyn pożaru. Śledztwo w tej sprawie prowadzi łukowska prokuratura.